Sześć określeń na czasownik pisać w języku niemieckim. Mamy podstawowy czasownik schreiben. Przykładowo ich schreibe eine Nachricht. Piszę wiadomość. Możemy też powiedzieć ich tippe eine Nachricht, jeżeli chodzi o taką wiadomość na telefonie. Albo ich texte. Na przykład ich texte meinem Freund jeden Tag, czyli wysyłam wiadomości do mojego chłopaka każdego dnia. Mamy też czasownik verfassen, czyli sporządzać albo pisać tak już coś bardziej formalnie. Na przykład ich verfasse einen Brief. Piszę czy tam sporządzam list. Następne słówko notieren, czyli zanotować coś. Jakiś numer telefonu, adres, notatkę. Na przykład ich notiere die Telefonnummer, czyli notuję numer telefonu. I ostatnie wyrażenie zu Papier bringen, czyli przelać na papier. Ich muss meine Ideen zu Papier bringen, czyli muszę zapisać moje pomysły na papierze.